Cześć kochani. Przychodzę do Was dzisiaj z zupełnie innym filmem. Z filmem, który zainspirował mnie na kanale Karoliny Stylizacje, w którym to gościnnie wystąpiła Katarzyna Soja. Jest to babka, super babka, która zajmuje się analizą kolorystyczną. I słuchajcie, ja już od dłuższego czasu trochę się tym interesuję. Ostatnio nawet bardziej, dużo czytam na ten temat, ale wbrew pozorom nie są to łatwe rzeczy, sprawy. Więc postanowiłam dzisiaj zrobić taki filmik w ramach inspiracji, zobaczyć, w jakich kolorach dobrze wyglądam, w jakich kolorach moja cera promienieje, jakie kolory pasują mi do oczu, jakie kolory włosów, szminki i w ogóle. Co do szminek, no to nie mam jakiejś tam okazałej palety. Moje szminki po prostu ograniczają się w sumie do jednego koloru i jego 1000 odcieni. Także dzisiaj skupię się typowo na ubraniach. Stąd też mój wygląd. Słuchajcie, przychodzę do Was dzisiaj tak naturalnie zupełnie, no bo taką analizę kolorystyczną powinno robić się właśnie bez makijażu, żeby wtedy żeby makijażem nie zaburzać tego naturalnego koloru, czy też oczu, czy też ust, czy na przykład cery. Także jestem dzisiaj bardzo naturalnie, moje włosy krzyczą, błagam, pofarbuj mnie, <laughs> błagam. Ale jeszcze nie dzisiaj, będę robiła to jutro, będę też robiła metamorfozę swoich włosów i dopiero jutro Wam pokażę, jaki jest efekt, dlatego przychodzę dzisiaj tak, o, w ten sposób. Tak, to jest blond, który mi żółknie. Słuchajcie, tak właśnie żółknie mi blond, stąd moja decyzja o tym, żeby po 11 latach zakończyć walkę z farbowaniem włosów na jasny kolor, na blond, na platynowy blond itp. itd. Koniec. Słuchajcie, ja już powiedziałam Adamowi mojemu, że jeżeli nie chce, żebym na starość miała, wiecie, tego kalafiora na głowie, no to muszę już dzisiaj w tym wieku przestać farbować włosy na blond, bo po prostu mi wypadną. Także kochani, nie marnujmy czasu. Przymierzę sobie pierwszy kolor, a jeszcze zanim, to powiem Wam tak w skrócie, co się dowiedziałam o takiej analizie kolorystycznej. Są trzy kroki, żeby ocenić żeby dokonać takiej analizy kolorystycznej. Po pierwsze, określamy typ urody. Typy urody dzielą się na lato, wiosna, jesień, zima. I wiadomo, że wiosna ma jakieś tam ciepłe odcienie, zima ma bardziej zimne, jesień ma bardziej takie idące w żółć. I po prostu jeżeli odkryjemy, którym typem jesteśmy, no to wtedy możemy sobie dobrać ciuchy i kolor włosów właśnie do takiego koloru. Ktoś dzwoni, muszę iść. Z powrotem przyszła paczka od pewnej pani, zamówiłam Melanii dwie pary dresów z Vinted. Uff, musiałam zbiec na dół szybko. Melasia śpi obok tutaj w ogóle, by the way.
A więc wybili mnie z rytmu. Przy takiej analizie kolorystycznej możemy jeszcze sobie określić podtypy urody, czyli taka bardziej jaskrawa, jaśniejsza, czy taka bardziej właśnie mdła, stonowana. Czy będziemy lepiej wyglądali na przykład w pudrowym różu, czy w różu takim ekstremalnie jakby rażącym. Także jest tam naprawdę multum tego. I najlepiej takiej analizie kolorystycznej poddać się u profesjonalisty, słuchajcie, tak jak Kaśka też to robi właśnie online. No ale że jest czas pandemii, że jest czas mniejszych wydatków, mniejszych dochodów, jeżeli macie też takie Kurzarbeit narzucone przez waszą pracę, że więcej siedzicie w domu niż w pracy i dostajecie za to siedzenie w domu trochę mniej pieniążków, no to wiadomo, jakby nie czas i pora, przynajmniej w naszej rodzinie na takie coś. Dlatego po prostu zainspirowałam się ostatnim filmikiem na kanale Stylizacje u Karoliny i myślę, że one też to po to nagrały, żeby każdy w domu mógł sobie taką analizę w miarę swoich możliwości wykonać. Pamiętajcie, że ja się tym nie zajmuję, ja się na tym tak naprawdę nie znam tak fachowo. Robię to, co usłyszałam i czerpię właśnie porady właśnie tam z różnych filmików na YouTubie. Także let's go! Przymierzmy pierwszą rzecz. Voila! Proszę bardzo, pierwsza rzecz, jaką znalazłam, jest żółta. Słuchajcie, wezmę sobie na chwilę włosy do tyłu. Żeby oceniać takie, żeby dokonać prawidłowo tej analizy kolorystycznej, najlepiej te kolory przykładać sobie do twarzy, dlatego że jakby nieważny jest ten dół, który macie na sobie, w jakim kolorze. Chodzi nam tutaj o materiały i kolory, które mamy przy twarzy. I słuchajcie, jeżeli ja oglądam te filmiki właśnie z taką analizą kolorystyczną, to czasami jestem w wielkim szoku, jak naprawdę kolor takiej odzieży albo czegoś, co mamy przy szyi, może wpłynąć na cały kolor cery, na kolor ust, oczu. Naprawdę super sprawa. Polecam Wam z całego serca takie analizy robić sobie u fachowców. Oni mają takie specjalne koła wtedy. I tak, zrobię tak. <laughs> Co widzimy? Muszę się patrzeć trochę w podgląd tym razem. No, nie wiem, czy to jest mój kolor, czy nie. Widzicie, ciężko to określić. Jedynie co, to mam wrażenie, że bardziej podkreśliły się moje czerwone wypryski przy tym kolorze. Jakby on wydobył z mojej cery takie jakby czerwone przebarwienia. Nie wiem, czy macie też ten taki sam, czy macie to samo wrażenie. Także, wiecie, wydaje mi się, że jestem Wiosną, że jestem podtypem wiosny, że jestem typem wiosny. No, jakby nie jestem na pewno typem zimy, bo zimy są blade, zimą pasują właśnie ciemne włosy, wręcz czarne. I zimy mają też, wiem, że to z tego co wiem, po prostu taki bardzo zaczerwienione usta, w sensie one już naturalnie mają taki kontur ust po prostu bardzo czerwony. I są to też ciemne oczy. Ja mam jasne oczy, ja mam jasne kontury, mam w miarę jasne usta, mam bardzo rzadkie jasne brwi, no i mam też bardzo takie jakby białe białka. Nie każdy też takie ma, niektórzy mają takie, wiecie, lekko niebieskie, lekko żółte. I wydaje mi się, może nawet jak okulary jeszcze zdejmę, że w takim żółtym niekoniecznie korzystnie wyglądam. Mam wrażenie, że ten żółty sprawił, że mam bardzo podkrążone oczy, wręcz takie czerwono-żółte. Nie wiem, sprawdźmy kolejną rzecz, najwyżej będziemy wracać. Jestem. Założyłam teraz coś w zupełnym przeciwieństwie, czyli w takim kolorze, słuchajcie, różowym. I mam wrażenie, że jest lepiej. Mam wrażenie, że moja cera jest bielsza. Nie wiem, kurczę. W ogóle... A mi się wydaje właśnie, że to są moje kolory, tak jakby... Wstawię Wam teraz tu też tak profesjonalnie zdjęcia właśnie poszczególnych tych pór roku, żebyście mogli sobie zobaczyć mniej więcej, o co chodzi. Najlepiej gdybym miała w ogóle to koło, żeby sobie sprawdzać. Te koła też można zamawiać w ogóle sobie, gdzie się chce. Także, o, czekajcie. Tak? I tak. Ja będę to oglądać, pewnie będę wiedziała jakąś różnicę. Teraz nie wiem. Zobaczcie, ten żółty się odbija i on automatycznie robi mi tutaj czerwone place. Czy wy to widzicie? A zobaczmy ten. No ja mam czerwone place, ale chodzi o odbicie. Nie wiem, ja się na przykład bardziej czuję w takim kolorze niż właśnie w takim żółtym. Przymierzmy sobie coś takiego bardziej stonowanego, coś w pudrowy róż. Proszę bardzo. Widzicie? Chyba to jest moja droga, więc świadczy to o tym, że naprawdę jestem wiosna, wiosna, lato.
Wydaje mi się, że w takich stonowanych kolorach wyglądam najlepiej, wyglądam najkorzystniej, słuchajcie. Jak myślicie? Dajcie znać w komentarzu. <laughs> No, powiem wam, że ja widzę w kamerze już, że najlepiej wyglądam w takich bardzo delikatnych kolorkach. Nie mam nic takiego o, w takich brązach, w takich właśnie pomarańczach, więc mam koc. Więc przyłożę sobie <laughs> jeszcze koc dodatkowo. Patrzcie, co się dzieje, widzicie to? <laughs> Proszę bardzo. Nawinę się w koc. I jak? Co myślicie? No, jest różnica. Ja widzę tą różnicę na maksa. Takie kolory jakby od razu automatycznie wydobywają z mojej cery wszystkie zaczerwienienia, wszystkie krosty, wszystkie placki przebarwienia. Zobaczcie, oczy tutaj, no okej. A przy tym kolorze zobaczcie, że to oczy mam bardziej żółte. Nie wiem, w ogóle obejrzę ten filmik sobie i nie wiem, czy go dodam, zobaczę, czy go dodam. Czy to w ogóle ma w ogóle jakiś sens. No. Także uważam, że to są moje kolory. Nie mam nic niebieskiego. Poszukam coś niebieskiego. Proszę bardzo, jedyne niebieskie, co znalazłam, to była koszulka mojego Adasia. I przychodzę do Was w tej niebieskiej. I jak w niebieskim? Też ładnie. Więc wychodzi na to, że takie kolory jak turkus, niebieski, pastelowy róż, mocny róż, jakaś fuksja, to są moje kolory. Zdecydowanie najgorzej wyglądam właśnie w tych kolorach. No moje, w żółtym, w brązowym i ogólnie teoretycznie, z tego co się dowiedziałam, wiosna, lato powinna pożegnać się z granatem, z czernią, z kolorami, w których ja bym mogła chodzić, wiecie, non stop. Także o. Postaram się Wam też w ogóle wstawić zdjęcie bez makijażu, jak wyglądałam w blondzie i bez makijażu, jak wyglądam w ciemniejszych włosach.
Też mimo tego, że bardzo dużo osób mówi mi, że super wyglądam w blondzie, to jednak on bez makijażu nie wygląda dobrze. Sami zobaczycie, że jasna oprawa tutaj włosów po prostu robi mi z buzią właśnie to, co przy żółtym, że wszystko po prostu się uwydatnia, wszystkie zaczerwienienia są uwydatnione. Tutaj mam wrażenie, że właśnie pięknie odbija ten niebieski, pięknie odbija moje zielone oczy. Mam takie właśnie wrażenie, że jestem taka bardziej, mam promieniejsza, że mam takie właśnie te kolory bardziej stonowane, że jest taki może bardziej taki blady, ale nie jest właśnie taki zaczerwieniony i jakiś taki po prostu cały w plamach. Mam wrażenie, że o wiele, i tak się też w sumie czuję tak dużo lepiej. Jeżeli chodzi o makijaż, jeżeli ustaliłam sobie ja, w jakich kolorach jest mi dobrze, no to pewnie też w takich będzie dobrze wyglądał makijaż, chociaż słyszałam, że jakieś niebieskie czy takie perłowe kolory właśnie nie pasują do tego typu urody, który ja mam, że u mnie stawiałabym bardziej na morze jakieś właśnie takie burgundy, jakieś fiolety, takie po prostu też one wydobywają pięknie zieleń oczu, także <clears throat> no kochani, dajcie znać, czy słyszeliście w ogóle o takiej analizie kolorystycznej i ja uważam, że faktycznie w niektórych ciuchach wygląda się lepiej, w niektórych gorzej. Już nawet nie chodzi o sylwetkę, tylko właśnie o sam kolor twarzy. No zobaczcie, teraz jestem bez makijażu i w tym kolorze, no niebo, niebo, ja uważam, że po prostu super. A w tej żółtej dla kontrastu, no nie, nie. Także na tyle. Powstawiam Wam tu jeszcze kilka zdjęć, żebyście mieli może jakieś porównanie i zmykam. Jeszcze dzisiaj muszę wytrwać w tych siwych odrostach, a jutro będzie, słuchajcie, wyczekujcie filmiku wieczorem jutro o metamorfozie moich włosów i trochę takiego, wiecie, zadbaniu o siebie. <laughs> Tu Melasia się bawiła przed zaśnięciem, a tu słodko śpi, przykryłam ją tym kocykiem. Także, kochani, dziękuję Wam serdecznie, trzymajcie się, cześć. Napiszcie też, dajcie znać, jakim według Was, jakim jesteście tutaj podtypem urody. Zróbcie sobie sami w domu analizę. A jeżeli jest ktoś tu taki, kto się tak zna na tym, to może też mi napisze, może jakie błędy zauważył u mnie, albo co się kompletnie nie zgadza, albo w ogóle co ty gadasz, kobieto, jesteś tym i tym. Także każdy komentarz mile widziany. Kochani, cześć.